Cześć, ja jestem Miłek. Nagrywam dzisiaj z innego telefonu, więc dlatego tak będzie, bo jestem teraz na becie. No, nagrywam z innego telefonu, już to mówiłem. Zagrajmy sobie betę. I bierzemy na trzy rundy i spróbujemy dziś zrobić ten trik. Block dash. pięć procent mam, o nie. No czekajcie, to już musimy podłączyć, ja tworzę grupę. Dobra. Może byśmy jeszcze zagrali na live. Ale to u kogoś innego. Dobra, mamy block dash. I spróbujemy zrobić sobie tego trika. Nie tu. Ale lagi mam na tym telefonie, nie? O, tu robimy. Próbujemy robić. Nie. <laughs> Okej. Ja muszę to sprawdzić, widzowie. Które jest? Czemu ja mam zero procent? Tak sekundę to miałem piętnaście. Co jest? Przed chwilą miałem pięć. Widzowie, jak mi się skończy nagrywanie, to nie bądźcie źli, bo ja mam zero procent, a sekundę to miałem pięć. Więc ja nie wiem. Więc nie bądźcie, nie dziwcie się, jak mnie wyłączy, bo ja mam zero procent. I pewnie mnie zaraz wyładuje, nawet w trakcie gry. Ale mi laguje na tym telefonie. To ja chwilę nagram dla was, a potem sobie zagram na live. Dobra, to jest dobre, dobre miejsce.
Co? siedemnaście osób. Już? No dobra. A co by było, jakbym zagrał na ten? Czy będę grać z graczami teraz? Jeszcze nie próbowałem. Będę grać z graczami, widzowie? Nie, boty są. Co? Ludzie są, a. Jezus, jakie lagi. Ja tu na S I H. Dobra, nie udaje mi się, ile już. Ktoś ma kroki flagi, co? Co jest? Przecież ja nie mam tego koła pokazanego. Chyba że mam. Ja muszę zaraz zobaczyć, widzowie, bo ja nie wiem, serio, bo ja... Ktoś ma tego Mikołaja. Dobra. Ktoś ma tego coś specjalnego. O ja. I tą legendę ma ktoś. Co jest? Dobra, super slajd. Jestem, jest. Ja nie dam rady zrobić tego triku, ja nie robię go, bo nie mam takie lagi. I tak jestem pierwszy. Co? Już na pewno nie. Co się dzieje? No co się dzieje? Dobra, ja już lecę. Będę piąty. Nawet ósmy będę, ja nie mogę. Siódmy. Nagrywamy się. Nagrywa się. To jest taki stary telefon.
O, pięć osób! Super, dobra jest. Tutaj działo się, no wszyscy idą. Chciałbym tu... Dobra, już jest wspomnienie. Co ja robię? To jest w ogóle to wisi tu. No jakie to jest wkurzające, że to się zmienia. Nie skacze mi wokół. Muszę to przejść, zanim się, zanim ktoś dojdzie do mety. Ja chciałbym tutaj, jak dojdę do tego... Tak, będę mieć to auto piękne. Jak to się, co się dzieje? Dobra widzowie, dajcie suba i łapkę w górę. Ja nie będę teraz tak długo ro- robić, ja nawet nie wiem, ile nagrywam. Więc dajcie subika i łapkę w górę, błagam was. I ja was żegnam, pa pa.